Cześć, siemanko, witajcie w sklepie Cybuch. W tym odcinku opowiem Wam o serii Alux z firmy Aladin, czyli seria fajek, gdy nie chcecie wydać za dużo, a rozpocząć przygodę z fajką wodną. Zapraszam do oglądania. Seria Alux jest już dosyć długo na rynku. Była jedna linia i teraz została zupgrade'owana i poszerzona. I mam przed sobą modele 2.1, 3.1, 4.1, czy to są nowe wersje z modeli adekwatnie 2, 3, 4. I nowe modele, które istnieją już jakiś czas, ale jeszcze o nich nie opowiadaliśmy, czyli 6, 7, 8 i zupełna nowość 9. I dziewiątka się bardzo mocno wyróżnia z tych wszystkich modeli, ale to opowiemy sobie na samym końcu. Nazwa Alux, jak to wskazuje nazwa, to są fajki aluminiowe. Mamy drugą serię MVP, czyli półka wyżej, gdzie wszystko zrobione ze stali. Tutaj we wszystkich fajkach mamy rurkę zanurzeniową wykonaną ze stali oraz w środku korpusu biegnie tak samo rurka stalowa, ale na zewnątrz mamy już aluminium. Dlatego trzeba na te elementy aluminiowe szczególnie zwracać uwagę. Jak widzimy, fajki nie są takie małe. Dwójka, trójka, siódemka i dziewiątka to są takie fajki ala średnie, ale czwórka, szóstka, ósemka to są już fajki duże. I jak widzimy, mamy też fajki na jeden wąż i tylko na jeden wąż, jakby były pytania, fajek Aladin Alux jednowężowych nie jesteśmy w stanie przerobić na więcej węży. Więc jak chcemy więcej węży, musimy wziąć już fajki konkretnie przygotowane pod 4 węże. Na końcu każdej rurki zanurzeniowej mamy dyfuzor. I już Wam pokazuję, o co chodzi. Żeby się do niego dostać, musimy rozebrać fajkę. Weźmy sobie Aluxa 3.1 i po kolei sobie omówimy wszystkie elementy. Mamy talerzyk na szlifie, jest to bardzo wygodne. Szlif, czyli taki element po prostu wsuwamy i to się sobą łączy, nie ma uszczelki, nie ma gwintu, to się po prostu wsuwa, to jest szczelne, dobrze się z tego pali. I to jest wygodne, jeśli chcemy fajkę wodną umyć, rozebrać, jest to szybsze niżeli kręcenie. Następnie mamy wąż tak samo na szlifie, nie ma uszczelki, jest to wygodne, jak tam się zaleje tutaj wodą, nie wypadnie, lepszy montaż, typ montażu niż uszczelka. Wąż silikonowy soft touch, do każdej fajeczki mamy sprężynkę usztywniającą węża, czyli jeśli byśmy gdzieś tam daleko wężem podawali komuś, to nam tutaj w tym miejscu, gdzie się kończy adapter na węża i zaczyna już pusta przestrzeń węża, to nam się ten wąż nie zagnie dzięki tej właśnie sprężynce. I aluminiowy ustnik Aladin Lux. Krótki, dobrze się pali, ale niestety aluminiowy. Wszystkie Aladin Alux oprócz Aluxa 9 mamy na gwincie, czyli robimy taki dosyć krótki obrót, troszkę więcej niż 90 stopni I jesteśmy w stanie wtedy wyciągnąć korpus. I też jest taka duża różnica pomiędzy starą serią tych dwójek, trójek, czwórek, że gwint znajdował się na dzbanie. W tych nowych wersjach, czyli 2.1, 3.1, 4.1, gwint znajduje się na korpusie, czyli jak wam się zbił dzban od starej serii, dzban od nowej serii nie będzie pasować. I dostaliśmy się do rurki zanurzeniowej, rurka zanurzeniowa i właśnie mamy ten element, który nazywamy dyfuzorem. Czyli jest taka tulejka, w tym przypadku jest na o-ringach. Jesteśmy w stanie trzykrotnie odsunąć sobie takie otwory nawiercone na rurce i one sprawiają, że shisha pali się ciszej. Te duże takie bąble, które by nam wychodziły przez ten otwór na samym dole, rozbija nam się na te mniejsze otwory, przez co po prostu jest ciszej i jest taki efekt bardziej miękkiego palenia. To sobie sami musicie już po prostu sprawdzić, czy wam się podoba to, czy nie, ale na pewno będzie bardzo przydatne, jak będziecie chcieli oglądać filmy, nie będzie wam to zagłuszało dialogów. Sam dzban, jak to dzban, zwykły sodowo-wapniowy, ładnie wykonane, naklejony gwint na dzbanie, raczej wytrzymałe, nie ma z nim problemów. Większość Aladinów Aluxów posiada klasyczny sposób odpowietrzenia, czyli w przypadku jednowężowych mamy wystający odpowietrznik, w przypadku czwórki, szóstki, siódemki, ósemki mamy odpowietrznik poprzez nieużywany wąż, czyli jak będziecie palili na więcej węży, na przykład na 4, no to wtedy nie będzie możliwości przedmuchania. Jeśli będziecie palili na mniej węży, to filmik tutaj, jak należy odpowiednio zmontować fajkę, żeby można było komfortowo palić i przedmuchiwać. Do każdej fajki dołączony jest oczywiście kartonik, bardzo fajnie zrobiony, wytrzymały, z rączką i w środku mamy wytłoczki z pianki, także każdy element ma swoje miejsce, więc jak wam wyślemy tą fajkę, to nie musicie się martwić, nic się z tymi elementami nie staje, to nie są tak luźno latające elementy. I też bardzo fajny kartonik, żeby po prostu przechować tą fajkę już u Was w domu po złożeniu. Dodatkowo posiadamy szczypce, takie dosyć podstawowe, ja osobiście ich nie lubię, bo są bardzo miękkie i jak będziemy chwytali węgielek, potrafi po prostu wypaść, więc radzę Wam akurat w przypadku szczypiec zakupić sobie oddzielne, byle jakie mamy z oferty, wszystkie będą lepsze. I dodatkowo cybuch z nakładką. I to jest cybuch Aladin Optimus. To jest taki cybuch gliniany z takim sitkiem w środku. I ten cybuch ma taką rynienkę trochę a la funnel. I ta rynienka służy do łapania melasy, żeby wam nie spływała na dół, ale palimy na tym sitku. I też filmik, jak należy palić na Optimusie, teraz tutaj. Do tego mamy bacie i ogólnie cybuch, jeśli chcecie zacząć, nie wydawać za dużo, możecie na tym popalić, ale już planujcie w przyszłości wymianę cybucha na coś innego, ponieważ na tym cybuchu nie będziecie w stanie wyciągnąć dużych chmur i głębokiego smaku i też jakość palenia, tak jakby w czasie, kontrola temperatury nie będzie taka łatwa jak w popularnych zestawach klasyczny cybuch gliniany Masta i do tego nakładka Callout. Alux 9 trochę nam namieszał w całej serii, tak jak wszystkie w miarę do siebie były podobne, tak tutaj <laughs> wszystko prawie jest inaczej. Różnice.
Wąż mamy taki sam, ale jest inaczej montowany. I tutaj już mamy jakby nie adapter aluminiowy w adapter aluminiowy, tylko tu już mamy stalowy adapter, stalowy adapter, więc już mamy lepsze wykonanie. Następnie mamy o wiele fajniejszy sposób odpowietrzania, nie tak jak klasycznie, czy przez adapter na węża, przez odpowietrznik. Tutaj w tej fajce mamy odpowietrznik z pomiędzy talerzy, czyli wyobraźcie sobie, jak palicie, wydmuchacie dym, się robi taki wodospad dymu i to wygląda naprawdę nieźle. Fajka też się różni w postaci budowy, poprzez więcej na pewno elementów z racji innego odpowietrznika, ale też mamy tutaj sleeve. Więc tutaj mamy taką troszeczkę lepszej jakości rurkę, ten korpus, który jest tą głównym takim elementem przewodzący dym. I też sam sposób montażu jest troszeczkę lepszy, ponieważ jak mamy oddzielnie rurkę, oddzielnie sleeve, czyli to sleeve, to też cała konstrukcja tej fajki wodnej jest po prostu lepsza. Dużą różnicą pomiędzy Aluxem 9 a resztą modeli Aluxa jest to, że inaczej się łączy korpus z dzbanem i osobiście nam się to bardzo podoba, bo jesteśmy wielkimi zwolennikami tego łączenia. Czyli wracamy do korzeni, mamy uszczelkę. I dlaczego to jest lepsze według nas? Po pierwsze, szybszy sposób montażu już jest złożony. Po drugie, element gwintowy, no to jednak dwa elementy z reguły metalowe o siebie trą, więc ten gwint będzie się po prostu wyrabiać. Więc z czasem ta fajka nabierze nam luzów. Uszczelka gumowa, no to ta guma nam się prędko nie wyrobi, a nawet jakby się wyrobiła, to możemy bez problemu sobie dokupić nową gumę. Gwint na dzbanie nie tak łatwo wymienić, to było trzeba dzbanek tak naprawdę kupić nowy. To jednak trochę pieniędzy kosztuje. I właśnie przechodzimy do sedna. Jak tu nam się zbije dzbanek, bez problemu, nawet z jakiejś innej firmy, jesteśmy w stanie sobie dokupić do tego dzbanek nawet w jakimś innym, fajniejszym kolorze. W tym przypadku zbijemy sobie dzbanek od Aluxa 6, musimy znaleźć dzbanek od Aluxa 6 i też dodatkowo mamy różne kolory tych fajek, więc nie wszystkie zawsze kolory dzbanów mamy na miejscu. Jak mamy srebrną wersję, a zbije nam się od miedzianej, no <laughs> to wtedy kolory nam nie pasują, więc to po prostu brzydko wygląda. Więc musimy o tym pamiętać. Biorąc fajki na gwincie, musimy bardzo uważać na dzbany, żeby tego nie zniszczyć. Żeby filmiku nie rozciągać, a pewnie Was to interesuje, tutaj filmik jak należy poprawnie złożyć fajkę. I tam jest właśnie Alux zaprezentowany, bardzo Wam się to przyda. Podsumowując, seria Aladin Alux jest to seria fajek budżetowych, aluminiowych, czy ten nie do końca dobry materiał, jaki byśmy chcieli, celujemy fajki stalowe, ale jeśli ktoś chce zacząć i nie do końca jeszcze wie, czy to się będzie mu podobało, Alux da Wam dobrą jakość palenia. Pamiętajmy, że taka fajka wytrzyma Wam rok, dwa w poprawnej konserwacji i nie obciążaniu tego aluminium jakoś za bardzo jakimiś środkami chemicznymi, czy też za bardzo nie kręceniu gwintem.
I dzięki temu z fajki się będzie fajnie paliło i będzie Wam jakiś czas po prostu służyła. Cybuch razem z nakładką, pamiętajmy, żeby w czasie, bądź może i od razu wymienić. Szczypce również, reszta elementów jak ustnik, wąż w porządku są, można z tego korzystać. Jeśli by Was jednak interesowały troszeczkę porządniejsze fajki, również zachęcamy Was do obejrzenia filmiku o Aladinie MVP i tam jest zaprezentowana wyższa seria Aladina, która jest zrobiona w całości ze stali, czyli taki materiał, który będzie nam już bardzo, bardzo długo służyć. Tam są fajki również na gwincie i jakbyśmy chcieli jeszcze lepiej, no to zapraszam na nasz sklep. Tam mam fajki stalowe na uszczelce, ewentualnie możecie do nas napisać, doradzimy Wam, co w budżecie, który macie, może Wam najlepszego zaproponować.